Fabi może to wszystko zwyciężyć dla swojej drużyny. Zobaczmy, Fabi z apartamentów, tutaj ustawiony, wcelowany w jego stronę Zapała, ale ten jakby odwrócony w stronę shorta, zostaje już tylko Patusz. Patusz czy Fabi? Patusz bardzo mocno poobijany, Fabi zna jego pozycję, Fabi kończy nam tą rundę. cztery do zera T E B Bydgoszcz, ależ Fabi nam poszalał, ależ Fabi grał klacza.
Kto wie, czy nie będzie w stanie może tym kałachem na dłuższą metę ugrać rundy. Koperski z fragiem. Tam Zapała z decyzją, aby się wycofać. Teraz na daleko Koperski, ależ problemy! czternaście punktów zdrowia. Jeszcze w grze, jeszcze w walce. siedemnaście sekund. Na razie musi podłożyć bombę. To jest jego główny cel, aby czas go już nie gonił, aby czas właśnie gonił Zapałę znajdującego się jeszcze pod respem C T. dziesięć punktów zdrowia, ale Koperski nie dużo lepiej.
Niedużo lepiej Koperski, no i zobaczymy, jak wykorzysta swoją pozycję, bo ta bardzo dobra. Zapała pikuje, Koperski wcelowany.
Dołożony palak, ale chyba tam też jakiś może malutki błąd w komunikacji, bo któryś z graczy chyba chciał wejść do tego wenta i go skontrolować, no ale co najważniejsze, na obecną chwilę skontrolowana dolna część B S A P P Dziobak z podwójną eliminacją za pomocą noża.
Zapała się nie zatrzymuje. Już trzy fragi wpadły na jego konto w tej rundzie. A jeszcze dwóch rywali do pokonania. Uciekali zawodnicy drużyny atakującej spod bombside'u dolnego i to była bardzo dobra decyzja. Zapała z trafieniem numer cztery. No i teraz Dezu od rampy. Zapała już tutaj wcelowany, ma ochotę na ace'a. Zapała czy Dezu? Zapała. Oj, zabrakło Dezowi amunicji. Zapała.
No ale na razie przyjrzyjmy się uważnie. Bombsite B, tutaj przygotowany już Stasiu, no ale Fabi już wiedzą, gdzie znajduje się przeciwnik. Tylko i wyłącznie jest skoncentrowany na tym, jak go szybko wyeliminować.
Tak, tutaj tylko błędy mogą pokonać właśnie tych zawodników. Widzimy, Fabi na te błędy nie pozwala. On nawet się nie myli. Cztery fragi od niego, cztery kule wykorzystane. No to jest coś niesamowitego. Jeszcze jedna mu pozostała i jeden rywal również przy życiu. Fabi kończy nam to wszystko ace'em. Będzie bardzo ciężko dla T E B Warszawy, żeby wygrać tą rundę. Już widzimy Stasiu z eliminacją. Koperski odpowiada. Stasiu teraz musi wejść na wyżyny swoich umiejętności. Stasiu po raz trzeci w tej rundzie, ale Fabi ubezpiecza swojego kolegę z drużyny. Kończy nam to wszystko Fabi. Już myślałem, że Stasiu to zrobi.
Świetne trafienie i okazuje się, że to atakujący w tym momencie mają przewagę liczebną, ale co robi Elemelek? Czy on wypluje z tej lufy wiązkę plazmy, która razi przeciwników śmiertelnie po raz pierwszy, po raz drugi, sprzedane. Jeszcze próbuje myśleć, wychylając z McDonalda, ale to nic nie daje. Michał Zieliński troszeczkę zbyt późno, bo Spike podłożony. Gdzie w tym wszystkim jest Example? Czy on może po prostu rzucić się na Spike'a do połówki, to rozbroić? Example próbuje walczyć z Jawaseną, ale w tym samym czasie Michał Zieliński przestał rozbrajać Spike'a. No nie gadaj, że Example to ugra. On po prostu wyskakuje. cztery ka dla niego. Właśnie tego, tego artysty. Jezu, oj, wlatuje na plecy, to będzie po prostu rzeźnia, to prawdziwa kaźń!
Lewa wystawiony jako pierwszy target i już podejmowany. Będzie próbował wskoczyć w formację przeciwną, ale Wikusia ze wspaniałym cleansem, a na drugim froncie w międzyczasie Ludum oraz Pejo kroją formację przeciwną. Opole bierze co chce. Próbują się bronić zawodnicy z Płocka, ale to nie będzie takie łatwe, szczególnie jak Droner po prostu sfleszuje na twojego strzelca i wysadzi go w mgnieniu oka. Cała formacja, no jak to chodzi, jak marzenie. Naprawdę, Opole po prostu wykorzystało swoją przewagę, wykorzystało swój moment siły, no i niszczą formację przeciwną. I Droner zupełnie niezachwiany, wbija się w czwórkę rywali, w międzyczasie jeszcze prawie krojąc przeciwnego leśnika, a po prostu zabijając toplanera. I tym razem będą wchodzić do bazy, po prostu rozbierając wieże nexusowe, te już zniszczone Ludum pomiędzy formacją przeciwników. No i nikt tego nie przeżyje. To jest prawie że czysty ace na korzyść formacji z Opola. dwa do zera.